Przypominam o książce Tradera dwadzieścia jeden, która jest najwyżej ocenianą książką odnośnie finansów, dlatego jeżeli chcesz zadbać o ten aspekt, zapraszam na stronę Inteligentny Inwestor i przy zakupie zaznacz, skąd się dowiedziałeś, genetyk i otrzymaj dostęp do wszelkich darmowych późniejszych dodatków. Zapraszam do zakupu i teraz do oglądania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Efekt Wytrwałości. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to świetnie trafiłeś, ponieważ jest to seria dla Ciebie. W poprzednich odcinkach rozmawialiśmy razem z traderem o akcjach, w kolejnym odcinku był materiał a propos E T F-ów, natomiast dzisiaj porozmawiamy o obligacjach, jak w nie inwestować bądź nie inwestować. Na początku zaczniemy oczywiście od podstaw, czyli trader wytłumacz, czym są obligacje.
Obligacje to jest jakby papier, który reprezentuje czyjś dług i czyjąś wierzytelność. Obligacje może wyemitować rząd, mogą wyemitować poszczególne miasta, mogą wyemitować korporacje. I wygląda to w ten sposób, że przykładowo, jeżeli rząd potrzebuje kasy, a potrzebuje wiecznie, to emituje obligacje, <clears throat> ludzie je kupują. I taka obligacja jest jakby dokumentem potwierdzającym naszą wierzytelność względem rządu. Czyli przykładowo my kupujemy powiedzmy trzyletnie obligacje rządowe za kwotę stu tysięcy złotych, w zamian za co rząd obiecuje nam wypłacać powiedzmy trzy procent odsetek rocznie. Czy przykładowo kupujemy obligacje za sto tysięcy, po roku otrzymujemy trzy tysiące złotych, po drugim roku otrzymujemy trzy tysiące złotych, w trzecim roku, kiedy obligacje wygasają, otrzymujemy znowu trzy tysiące plus zwrot kapitału, czyli, czyli te sto tysięcy. Także tak to wygląda. Obligacje, tak jak powiedziałem, mogą emitować poszczególne miasta, poszczególne korporacje i może się przede wszystkim zmienić długość czasu, na jaki pożyczamy kapitał.
Mhm. Okej, ale tutaj powstaje pytanie, dlaczego te korporacje na przykład raz emitują akcje, a raz emitują obligacje?
W zależności, co jest im wygodniej. Gdybyśmy mieli na przykład taki moment jak nie wiem, w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy mieliśmy niskie stopy procentowe i bardzo niskie ceny akcji, no to jeżeli jesteś właścicielem firmy i masz totalną bessę na giełdach, strach, no to nie chcesz emitować akcji nowych, bo boisz się, że nikt ich nie kupi, albo będziesz musiał wyemitować akcje po bardzo niskiej cenie.
Mhm.
Więc wtedy jest lepiej wyemitować obligacje, bo jak jest strach, to ludzie chętnie kupują obligacje. Z drugiej strony, przy takiej sytuacji jak, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych dzisiaj, kiedy mamy bardzo wysokie wyceny akcji, no to lepiej dużo bardziej, dużo lepiej zemitować akcje nowe niż, niż obligacje.
Mhm.
No, to jest zależne też od wysokości stóp procentowych, więc to nie jest powiedzmy takie, takie zero-jedynkowe. Generalnie mamy obligacje możemy podzielić na, na kilka grup. Obligacje rządowe, to już powiedziałem, korporacyjne i ewentualnie, nie wiem, obligacje miejskie.
Obligacje możemy też podzielić pod kątem wiarygodności emitenta. Czyli najbardziej wiarygodnym emitentem jest rząd zawsze, dlatego że nawet jeżeli mu się skończą pieniądze, to ma pod ręką prasę drukarską. I za pośrednictwem banku centralnego można zwiększyć podaż waluty, więc jeżeli masz obligacje, to ty będziesz spłacony. Pytanie tylko, jeżeli kupujesz obligacje o długim terminie zapadalności, ile będą warte te pieniądze po zwrocie?
Mhm. No właśnie, tutaj, tutaj ostatnio spotkałem się z takim stwierdzeniem, że inwestując w obligacje rządowe, te pieniądze są bezpieczniejsze niż na lokacie bankowej.
Jeżeli...
Zgadza się z tym, czy nie?
Zależne jest to od, od wysokości kasy, jaką chcesz zainwestować. Jeżeli kupujesz obligacje, to one rzeczywiście są bardzo bezpieczne, no bo w, w najgorszej sytuacji, jeżeli będziemy blisko bankructwa, no to rząd drastycznie zwiększy przy pomocy banku centralnego, tak jak powiedziałem, podaż waluty i ty dostaniesz te pieniądze, tylko pytanie, ile one będą warte. Bo może być sytuacja podobna jak w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, kiedy to, że, kiedy też rząd emitował obligacje, nie wiem, mieliśmy jakieś książeczki oszczędnościowe i ludzie tam wpłacali naprawdę poważne kwoty, a po czasie ich wartość stopniała drastycznie w wyniku inflacji. Poza rządem mamy przykładowo też korporacje, które mogą nie wykupić obligacji. Jest to bardzo popularny proceder, gdzie mamy większą bądź mniejszą firmę, która emituje obligacje, czyli pożycza kapitał. W niektórych przypadkach może przeznaczyć go na jakieś nietrafione inwestycje. No i możesz po prostu stracić sto procent kapitału zainwestowanego w obligacje korporacyjne. Z jednej strony mamy duże firmy, powiedzmy takie jak, nie wiem, K G H M, Orlen, które mają w razie problemów, otrzymają wsparcie rządowe, ale są też mniejsze firmy, których sytuacja jest dużo groźniejsza.
Mhm.
Ludzie uważają, że inwestowanie w obligacje korporacyjne jest, powiedzmy, proste i w miarę bezpieczne. Ludziom generalnie kojarzą się obligacje z takim synonimem bezpieczeństwa i nic bardziej mylnego. Tak jak mamy w Polsce giełdy papierów wartościowych, tak mamy też rynek Catalyst, to jest rynek obligacji korporacyjnych, na którym absolutnie największą pulę stanowią obligacje rządowe i obligacje tych wielkich firm, które są bezpieczne. Ale zostaje też druga pula. Obligacje korporacyjne o emisjach mniejszych niż dziesięć milionów. Czyli ktoś uważa dziesięć milionów, to, to, to jest kupa kasy, duża emisja, duża firma. To teraz zgadnij, jaki jest odsetek niewykupionych obligacji?
Gdzieś na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent?
No, dwadzieścia kilka było ostatnim razem, jak sprawdzałem, to było przed kowidem.
Mhm.
Więc teraz wyobraź sobie, że kupujesz obligacje, które ci płacą siedem czy osiem procent, podczas gdy dwadzieścia procent obligacji jest niewykupionych.
Mhm.
Statystycznie masz minus dwanaście procent zwrotu. No przykładowo na niektórych obligacjach zarobisz osiem procent, na innych dziesięć procent, ale co z tego, skoro na innej puli z kolei stracisz sto procent.
Mhm. Dobra, mówimy tutaj o, o stratach, natomiast jaką rolę pełnią obligacje w portfelu? Czy w ogóle warto je mieć, czy, czy nie? Czy totalnie nie interesować się tym tematem?
Musisz rozróżnić dwie rzeczy: obligacje o stałym kuponie i obligacje o zmiennym. Obligacje o zmiennym oprocentowaniu to są obligacje zależne powiedzmy od tej oficjalnej inflacji, która jest zaniżana. Czyli przykładowo rząd emituje obligacje, które będą płacić inflację C P I plus powiedzmy półtora procent. Jak to wygląda? Powiedzmy, że inflacja C P I jest na poziomie trzech procent, dorzucamy do tego te półtora procent, czyli mamy cztery i pół. Tyle teoretycznie powinien się otrzymać odsetek, gdyby nie było podatku Belki. Od tego odciągniemy podatek Belki i powiedzmy zrobi się trzy i pół procent, co jest teoretycznie więcej niż inflacja C P I, ale i tak mniej niż realna inflacja, realny wzrost.
Ale więcej niż na lokacie na przykład. Jeżeli mamy powiedzmy jakąś, jakąś panią, tak, jeżeli mamy powiedzmy jakąś starszą osobę, która nie interesuje się w ogóle finansami, to może zamiast trzymać te pieniądze na lokacie, które zżera inflacja, może lepiej zainwestować właśnie w takie obligacje.
Ale więcej niż, niż na Starsza osoba moim zdaniem akurat lepiej powinna zainwestować w złoto, które świetnie sobie daje radę w otoczeniu negatywnych rzeczywistych stóp, tak jakie mamy dzisiaj, kiedy inflacja jest dużo wyższa niż oprocentowanie lokat. I w takim otoczeniu na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat złoto drożało mniej więcej siedem procent rocznie. Jest to dużo lepsze rozwiązanie, ale jeżeli ktoś nie chce dotykać metali szlachetnych, to obligacje indeksowane o inflację są już lepszym wyborem niż, niż przykładowo lokata. Natomiast jeżeli chodzi o obligacje o stałym oprocentowaniu, to to jest bardzo zmienne aktywo. Ja na przykład w swoim portfelu, ja jestem bardzo negatywnie nastawiony dla obligacji, bo uważam, że będziemy mieli wzrost stóp, wzrost, przepraszam, inflacji i najprawdopodobniej stopy procentowe pozostaną na niezmienionym poziomie. Dążę do tego, że będziemy mieli przykładowo bardzo niskie oprocentowanie obligacji, jednocześnie dużo wyższą i rosnącą inflację. I w takim otoczeniu my otrzymamy z powrotem pieniądze, ale one będą dużo, dużo mniej warte. Ja trzymam na przykład w moim portfelu E T F na długoterminowe obligacje amerykańskie, które są jakby hedge'em przeciwko mojemu portfelowi akcji. Do czego zmierzam? Wrzesień, październik są zazwyczaj kiepskimi okresami dla, dla rynków akcji. Pa-, październik jest zresztą określany miesiącem krachu. Plus mamy nieciekawą sytuację w Stanach Zjednoczonych. Przed wyborami najprawdopodobniej dojdzie do jakiejś zawieruchy na, na rynkach finansowych, która już się zaczęła. Już mieliśmy początki tego. Jeżeli mamy taką niestabilność, to są dwie grupy aktywów, które zyskują. Pierwsza to złoto, a druga to są właśnie amerykańskie obligacje. Im dłuższy termin zapadalności obligacji, tym bardziej rośnie ich cena. Jak to wygląda? Załóżmy, że kupiłeś obligacje roczne oprocentowane na poziomie powiedzmy dwóch procent. Przyjmijmy, że mamy dwa procent dla obligacji rocznych, dziesięcioletnich i dwudziestoletnich. Mamy inflację na poziomie dwóch procent, więc powiedzmy obligacje płacą, płacą ci te dwa procent. Inflacja nagle spada do zera. Czyli twoje roczne obligacje dają ci dwa procent powyżej inflacji. No bo ty je kupiłeś dziś i te dwa procent otrzymasz za rok. Więc powiedzmy, zyskujesz te dwa procent, ale jeżeli inflacja spadła do zera, stopy spadły do zera, a ty masz dziesięcioletnie obligacje, które wypłacają ci dwa procent, no to będziesz dostawał te dwa procent powyżej inflacji nie przez rok, ale przez dziesięć lat. W związku z czym rośnie cena tych obligacji, no bo skoro nowe obligacje, powiedzmy dziesięcioletnie, już płacą blisko zero, tak jak obligacje japońskie, a ty masz dziesięcioletnie obligacje, które ci będą w każdym roku wypłacać dwa procent, no to jest prosty wybór. Jest, jeżeli jesteś inwestorem już na rynku wtórnym i możesz kupić obligacje płacące zero bądź obligacje płacące dwa, to bierzesz obligacje dwuprocentowe i to sprawia, że te obligacje rosną w cenie. Może inaczej, zwiększa się ich cena. Zwiększa się cena, spada rentowność, żeby się dostosować do, do bieżącej sytuacji. Więc to jest trochę trudne do zrozumienia, ale z obligacjami nie jest tak, że musisz je kupić i czekać do dnia wygaśnięcia. Możesz je kupić dziś i jutro je sprzedać, bo ich cena się zmienia w zależności od inflacji, od wysokości stóp procentowych.
No właśnie, bo, bo...
I jeżeli przykładowo dojdzie do sytuacji, w której będziemy mieli strach znowu na rynkach, tak jak w lutym czy w marcu, to będzie rosła cena obligacji przykładowo pięcioletnich wzrośnie o pięć procent, dziesięcioletnich o dziesięć do dwunastu procent, a dwudziesto- czy trzydziestoletnich może wzrosnąć nawet o dwadzieścia procent w krótkim czasie, bo do nich się będzie przemieszczał kapitał.
Mhm.
Strach na rynkach to jest panika. Panika to są tendencje deflacyjne, spadek inflacji, obniżenie stóp procentowych i wtedy się przemieszcza kapitał właśnie do, do długoterminowych obligacji, bo one najsilniej zyskują.
No właśnie, bo w tej serii mówiliśmy w pierwszym odcinku o akcjach, w drugim odcinku o E T F-ach i E T F-y to są fundusze, w które można upakować właśnie akcje, mieć szerok, szeroką dywersyfikację tego portfela. Natomiast jak to jest w przypadku obligacji? Też powiedziałeś, że masz E T F na obligacje. I teraz jak to działa? Bo wcześniej z kolei powiedziałeś, że kupujemy obligacje i czekamy bądź nie do ich wykupu. Natomiast jak skonstruowany jest E T F na obligacje? Jak to, jak to wszystko funkcjonuje?
E T F, E T F, mamy kilka rodzajów E T F-ów. Mamy E T F na obligacje rządowe i to mogą być obligacje trzymiesięczne, trzy pięcioletnie, mogą być dziesięcioletnie bądź T L T, które akurat mam. To jest E T F na obligacje o bardzo długim terminie zapadalności, czyli powyżej dwudziestu lat. Ja to traktuję jako narzędzie spekulacyjne, którego cena rośnie w momencie, kiedy pojawia się strach na rynkach i kiedy mamy do czynienia z obniżką stóp procentowych. W Stanach Zjednoczonych te obligacje jeszcze płacą jakieś odsetki, powiedzmy tam niecały procent, ale w Niemczech mają negatywną rentowność. W Japonii są w okolicy zera. Obligacje niemieckie i amerykańskie zawsze były bardzo silnie skorelowane ze sobą, czyli płaciły identyczne odsetki. W Niemczech za sprawą dodruku i skupu obligacji przez Europejski Bank Centralny ich rentowność spadła do poniżej zera, więc to już jest w ogóle jakaś abstrakcyjna sytuacja. Nie wiem, jakiś szaleniec mógłby to kupować poza bankiem centralnym.
A w Stanach Zjednoczonych jeszcze one jakoś płacą. Więc to jest jak dla mnie hedge taki na, na kolejne tygodnie zapewne.
Mhm. Jakbyś miał powiedzieć, czym różni się E T F na akcje od E T F-u na obligacje?
E T F na akcje trzyma akcje, E T F na obligacje trzyma obligacje o różnym terminie zapadalności. I mamy róż-, różne terminy, ale mamy też różne rodzaje obligacji.
Okej, jest jakieś ryzyko z tym związane?
Najbardziej pewne mamy obligacje rządowe i one, kiedy dochodzi do spadków, ich cena rośnie. Później mamy obligacje korporacyjne o najwyższym ratingu, takich firm jak powiedzmy Facebook, Microsoft, Apple. Firm gigantów o kapitalizacji zbliżonej do biliona dolarów. Biliona, nie miliarda. I to są obligacje, które w okresach paniki trochę tracą, powiedzmy pięć do siedmiu procent. Najgorzej zachowują się obligacje o niskim, najniższym ratingu, określane jako obligacje śmieciowe bądź junk bonds, bądź high yield bonds. Czyli niektórzy otwarcie mówią na nie obligacje śmieciowe, których cena bardzo silnie spada, kiedy, kiedy mamy na rynkach panikę. Natomiast inne fundusze, żeby wybielić to trochę, przyciągnąć inwestorów, mówią na nie obligacje wysoko oprocentowane, czyli high yield bonds. Natomiast jeżeli ktoś ma, musi płacić wysokie odsetki od swoich obligacji, to zazwyczaj dlatego, że jego sytuacja jest dramatyczna i nie znalazł chętnych na obligacje płacące, nie wiem, jeden czy dwa procent odsetek. Jeżeli chcesz wyemitować obligacje, to kupią je ludzie pod warunkiem, że zaoferujesz odsetki stosowne do ryzyka.
Mhm.
Więc jeżeli jesteś na krawędzi bankructwa i chcesz pożyczyć kapitał, to w takiej sytuacji jak dzisiaj, gdzie mamy zerowe stopy procentowe, musisz zaoferować inwestorom powiedzmy siedem, osiem, dziesięć procent odsetek.
Mhm.
Jak jest wszystko dobrze, to się znajdą na nie inwestorzy. Jak nie, to błyskawicznie inwestorzy podczas paniki wyprzedają tego typu obligacje, bo boją się, że nie dostaną w ogóle nie tyle odsetek, co, co w ogóle swoich pieniędzy nie zobaczą.
Mhm.
Dlatego też obligacje wysokiego ryzyka, high yield bonds bądź junk bonds, to są obligacje, które bardziej zachowują się jak akcje. Czyli jak, jak jest wszystko dobrze, mamy hossę na rynkach, to cena obligacji rośnie. Jak jest panika, to wszystko leci na łeb.
Okej, i załóżmy, że mamy takiego E T F-a, który zrzesza obligacje korporacyjne. Mamy powiedzmy trzydzieści czterdzieści tego typu obligacji i nagle dwie, trzy firmy decydują się, że, że nie wykupią tych obligacji. Co się dzieje z E T F-em?
Nic. Jeżeli masz powiedzmy trzydzieści firm, a dwie z nich nie kupują, to, a minął termin wygaśnięcia obligacji, to środki, które miały trafić do E T F-u, nie trafiają. Więc automatycznie inwestorzy, widząc to, pozbywają się tego E T F-u i spada jego cena. Czy przykładowo z osiemdziesięciu pięciu dolarów spadnie do, nie wiem, siedemdziesięciu ośmiu.
Mhm. Mhm. Czyli nie można zapominać, że te E T F to jest tak, jakbyśmy mieli te akcje w portfelu po prostu, tylko jest to pewne opakowanie.
Te obligacje, te akcje bądź te obligacje w portfelu, tak.
Tak, obligacje. Mhm.
Niczym by się to nie różniło. Możemy kupić na chybił trafił Albo ileś obligacji, albo ileś akcji z całego rynku. No chyba trafi to złe określenie. Ilość akcji czy obligacji dającej nam szeroką ekspozycję na dany rynek, co jest trudne, skomplikowane i kosztowne, no bo ileś tych opłat będziemy mieli. Albo kupić po prostu jeden E T F, yy, gdzie w kilka sekund załatwiamy sobie ekspozycję na, na cały rynek.
Mhm. No chciałem to do, doprecyzować, bo czasami jest takie przeświadczenie, że kupno E T F-a na obligacje to jest stuprocentowo bezpieczne podejście.
W żadnym wypadku nie.
Natomiast w żadnym wypadku tak nie jest. Mhm.
Nam, nam, nam się to wmawia, dlatego że obligacje zyskują na wartości, kiedy spada inflacja i kiedy spadają stopy procentowe. I globalnie mieliśmy najwyższe stopy procentowe w okolicy roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. W Stanach, w Japonii, w Europie Zachodniej, czyli w bloku ekonomicznym odpowiedzialnym za osiemdziesiąt procent gospodarki w tamtym czasie. I od tego czasu mniej więcej stopy procentowe spadają, poza jakimiś ok-, okresowymi wahaniami. I w dwa tysiące szesnastym roku w połowie osiągnęliśmy dołek. Najniższe stopy procentowe, najniższą inflację. I od tego czasu inflacja rośnie. Ale banki centralne drukują kasę z powietrza po to, żeby skupować między innymi obligacje. Bo ten rynek zaczął się walić. Inwestorzy zobaczyli, że inflacja rośnie, kraje są zadłużone po uszy, jest, rośnie coraz bardziej ryzyko bankructwa poszczególnych krajów, więc inwestorzy zaczynali, zaczęli się wycofywać z tego rynku i w pewnym momencie brakowało kupców na obligacje. Jak brakuje ci kupców na obligacje, to rośnie koszt obsługi długu, czyli odsetki, jakie płacą obligacje. Więc na tym rynku pojawiły się banki centralne, które drukowały kasy z powietrza po to, żeby skupić obligacje i obniżyć jak, jak tylko się da odsetki od obligacji, bo dzięki temu rząd ma mniejszy koszt obsługi długu. Ale to jest broń dwusieczna.
Mhm.
Ktoś może pomyśleć, że to dobrze, bo spadają koszty zadłużenia. Tylko po tym, po drugiej stronie są ludzie, no, są starsze osoby, które mają obligacje, które nie płacą nic w sytuacji, w której mamy wysoką i rosnącą inflację. No i teraz się trzeba zastanowić, kto lepiej zarządza pieniędzmi, czy ludzie, czy politycy. No bo rząd nie ma własnych pieniędzy, rząd ma pieniądze, które może pożyczyć, bądź zabrać nam w postaci podatków. Także obecna sytuacja jest chora, ale z taką sytuacją mamy do czynienia na całym świecie, gdzie poprzez interwencję banków centralnych spada do czasami ujemnych poziomów oprocentowanie obligacji i emeryci, ludzie, którzy nie mają wiedzy, którzy dawniej po prostu kupowali obligacje i mieli, nie wiem, odsetki na poziomie inflacja plus jeden, plus dwa procent, dzisiaj nie mają możliwości przechowania oszczędności, przechowania siły nabywczej swojej oszczędności.
Mhm.
Okej, podsumowując, oprócz tej sytuacji, o której powiedziałeś przed chwilą, że zakupiłeś obligacje amerykańskie, te długoletnie,
Ja mam od jakiegoś czasu już dłuższego w moim portfelu jako hedge.
mhm. A czy w przyszłości widzisz rolę obligacji w portfelu?
Nie.
Generalnie? Absolutnie.
Nie, absolutnie. Wiesz co, jest, jest jedna możliwość. Jeżeli dojdzie do gwałtownego umocnienia się dolara względem walut krajów rozwijających się, dopuszczam sytuację, że przy skrajnej panice kupię obligacje korporacyjne średniego ratingu krajów emerging markets, bo uważam, że ich waluty się umocnią. Na razie nie. Po jakimś większym krachu. I jeżeli zacznie się dodruk na całego, to ten dodruk podniesie bardzo wycenę obligacji. Natomiast nie polecam absolutnie tego osobom bez, bez dużego doświadczenia. Łatwiej jest po prostu kupić tanie akcje, bo w dłuższym terminie cena akcji, czyli też cena przedsiębiorstwa, będzie nadążać za inflacją w dłuższym terminie. Więc masz dywidendę plus wzrost cen przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa wynikający ze wzrostu inflacji. Natomiast w przypadku obligacji otrzymujesz odsetki, ale po jakimś czasie otrzymasz pieniądz, który już może być w wyniku inflacji dużo mniej wart.
Mhm.
Więc generalnie spodziewam się takiego scenariusza jak w latach siedemdziesiątych, gdzie rosła inflacja i był to absolutnie najgorszy okres dla osób, które inwestowały w obligacje.
Pytam w tym kontekście, że często obligacje są postrzegane jako taki hedge przed spadkiem portfelu, portfelu, żeby ograniczyć zmienność tego portfela. Czy...
I, i taką rolę pełną, pełnią u mnie teraz, ale to są obligacje amerykańskie o bardzo długim terminie zapadalności.
Mhm. Dobra, okej. To w takim razie w tym odcinku to tyle. Jeżeli się podobało, standardowo zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z tą serią. Bardzo dziękuję, trader.
Dzięki również.
Pozdrawiam. Cześć.
Cześć.